Zobaczcie, taka pyszna kiełbasa z, z dużymi kawałkami mięsa. Tak to wygląda. Teraz ukroję kilka plastrów. Witam serdecznie, dziś Was zapraszam do przepisu, więc już zapraszam. Ja tutaj mam dwa kilogramy fileta z indyka. Mam tutaj kilo siedemset udźca z indyka i ten udziec już jest bez kości i bez skóry. Zobaczcie, tak to wygląda. Kleiste, świetne mięso. Dobra, i teraz zaczynamy przygotowanie. Przygotowujemy to w następujący sposób. Fileta z indyka musimy sobie pokroić w kostkę. Kroimy w centymetrowe kawałki, centymetr, półtora. Taką kosteczkę kroimy fileta. Nie będziemy go przepuszczali przez maszynkę, potrzebujemy go właśnie w takich kawałkach. I w ten sposób będziemy go kroili. Ja się uporam, tego jest dwa kilogramy i później Wam pokażę, ja się z tym uporam poza kamerą i później Wam pokażę, co robimy z udźcem z indyka. No i teraz następna rzecz to jest udziec. No udziec też mamy taki fajny udziec, jest tutaj dużo fajnego mięcha i te fajne mięcho to ja bym tutaj, widzicie, odkroił, a takie bardziej tłuste kawałki i taki udziec musimy też podzielić na dwie grupy. Także tutaj jest takie czyste mięso z udźca, a tu takie z przerostami, jakieś błony, coś takiego. Widzicie tutaj, o, wykroję sobie. To będziemy mieli po prostu na drobniejszych oczkach jeszcze. A takie fajniejsze mięcho to też będziemy mieli na innych oczkach, ale to Wam za chwileczkę powiem, co i jak, na jakich oczkach mielimy. Po prostu dajcie mi tutaj się uporać z tym, jak mówiłem, udźca jest kilogram siedemset, z tym, że bez kości. Jeśli będziecie kupowali z kością, no to trzeba odpowiednio więcej kupić tego udźca. Zobaczcie, tak mam podzielone. Tutaj mam te wszystkie z takimi przerostami, z błonami, z tłuszczem, a tu takie już ładniejsze. No i co teraz robimy? Biorę oczywiście miskę. Filet już jest ładnie pokrojony, no to już mamy pół roboty z głowy. Drugie pół roboty zrobi maszynka. No i teraz na takim sitku makowym, jak najmniejszym, będziemy mielili właśnie te wszystkie takie z przerostami. Jak najdrobniejsze sitko. I mielimy to wszystko. Do tego od razu wrzucamy czosnek. Gramaturę Wam rozpiszę pod filmem.
No i teraz zobaczcie, co się stało. Zmieliłem na sitku makowym te wszystkie takie najbardziej tłuste, najbardziej ciągliwe rzeczy, e, jakieś e, właśnie takie z włóknami kolagenowymi, które nam to świetnie zwiąże naszą, e, naszą kiełbasę. Ale teraz tą całą resztę, którą tutaj mam, użyję do tego oczek numer siedem, siedem milimetrów grubości, do całej reszty właśnie tego mięsa, tych, tych, tego udźca. Więc udziec dzielimy sobie na gorsze i lepsze kawałki. Tu co niezmielone wrzucamy z powrotem do góry, oczywiście wiadomo. Zakładamy nóż, zakładamy sitko i teraz tą resztę mięsa, tego ładnego mięsa, najlepszego, jakiego udało się wyciąć właśnie z tych udek, mielimy na tym sitku z rozmiarem siedem milimetrów. No i zobaczcie, mięso zostało zmielone. Teraz przyprawy, to jest najważniejsze. I na samym początku muszę Wam powiedzieć o soli. Tu jest peklosól, tu jest sól. Dajemy tego pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli do drobiu. Do drobiu dajemy pięćdziesiąt gramów peklosoli i pięćdziesiąt gramów soli kamiennej. Oczywiście gramaturę Wam rozpiszę pod filmem. Do tego też dodajemy kolendrę. Kolendrę utarłem sobie w moździerzu. Pieprz biały. Znalazłem pieprz biały, więc dodaję pieprz biały. Może być też kolorowy, ale myślę, że w tej wędlinie biały będzie, będzie naprawdę spoko. Również dodaję tutaj majeranek. I uwaga, dodaję tutaj dla koloru kurkumę. Oczywiście gramatura zostanie pod, rozpisana pod filmem, więc się nie martwcie, wszystko będziecie, wszystko znajdziecie. Przyprawy zostały dodane. Nie dodaję tutaj wody. Wodę dodam dopiero jutro, bo musimy to teraz peklować dwanaście godzin. Ale zanim zaczniemy to peklować, trzeba wszystko wyrobić dokładnie rękoma.
Nawet te piętnaście minut możecie powyrabiać. Z kiełbasą drobiową jest o tyle lepiej, że nie trzeba aż tak mocno wyrabiać jak e, kiełbas e, z wieprzowiny, ale też trzeba to powyrabiać i to te piętnaście minut taką ręczną robotę trzeba tutaj przeprowadzić, bo to wiecie, nie może się nam rozwalać, rozpadać, a to wszystko później wyjdzie w praniu, jak to zrobicie tą kiełbasę, a zacznie się wam rozpadać, to najprawdopodobniej dlatego, że była źle wyrobiona. No i spójrzcie, masa już została wyrobiona. Teraz przekładam to do mniejszej miski, bo taka duża miska nie zmieściła mi się w lodówce. Układam, ubijam, żeby wyszło powietrze. E, sprawa jest taka, dzisiaj nie dodaję do tego żadnej wody. Jutro, zanim będziemy to nabijać w osłonki, dodamy do tego jeszcze wodę i jeszcze raz wyrobimy. Ja tylko teraz to przekładam, tak jak mówię, do mniejszej miski. W tej dużej zawsze wyrabiam i przekładam do po prostu mniejszych naczyń, żeby to wszystko się zmieściło ładnie w lodówce. Już teraz za zimno na dworze nie jest, więc trzeba, trzeba wszystko w lodówce trzymać. Wyrabiać jak najszybciej się da. Fajnie już by było jakąś maszynę do, do wyrabiania kupić, ale o tym, o tym myślę. Zobaczymy, coś może, coś może będzie. No i co? Przykrywam folią do lodówki, przynajmniej na dwanaście godzin. Zostawiamy to na noc. No i widzimy się. Widzimy się jutro i kończymy, kończymy tą kiełbasę. Będzie pysznie, będzie prezentacja, będzie degustacja. Mam nadzieję, że moje dzieci wpadną na degustację. Jak będą w domu, to na pewno, na pewno ich nagram, jak tutaj się zajadają. Więc pozdrowionko i mam nadzieję, że się widzimy w dalszej części tego filmu. Tak, mięso teraz przesypałem z tej miski mniejszej do większej. Dolewam wody lodowatej. Ile tej wody, wszystko będziecie mieli pod filmem napisane. No i teraz muszę to mięso z tą wodą wyrobić, żeby one było bardziej luźne. Ale tu już nie musimy długo wyrabiać jakoś tam specjalnie, ale po prostu tak, żeby to mięso po prostu miało już taką luźniejszą formę. Żeby fajnie nam się osadziło w osłonkach, osłonkach białkowych F I sześćdziesiąt pięć. Ale to jest lodowate, normalnie zaraz kurczę mnie tutaj re-, reumatyzm chodzi. Ok, tak wystarczy. Teraz musimy sobie napełnić, e, właśnie tym farszem, czy tym wsadem nasze osłonki. I ważne też jest, jak je zawiązujemy. Zaraz Wam wszystko pokażę. Teraz tak, tutaj mam osłonkę białkową. Muszę ją na końcu związać. Zostawiamy taki troszeczkę dłuższy ten ogonek. Tak. I jeszcze raz związujemy.
Teraz nawijamy tutaj. Raz, dwa, trzy. I znowu związujemy, tym razem już na dwa supły. I to powinno nam wytrzymać, bo narzekaliście, że Wam spadają te kiełbasy w poprzedniej wersji wiązania. To teraz jest taka wersja. No i jeszcze raz zaciągacie porządnie. Dobra, tak zawiązana to już, to już na pewno nie odpadnie. Przecinamy, odkładamy. No i teraz musimy to jelito napełnić poprzez lejek najlepiej. Jelito to nie jest jelito, to jest osłonka białkowa. No i nakładamy. Ja tutaj mam moją kwerlejkę. Ubijamy tym tak, żeby na sam dół ta kiełbasa tam wpadła nam. I ubijamy. Musimy słyszeć takie syknięcie, że po prostu wychodzi z tego powietrze. Ok. Tak to wygląda. Trochę nawet za dużo nałożyłem. O to chodzi właśnie, żeby tutaj został ten ogonek taki. Staram się napełnić jelito jak najmocniej, jak najszczelniej, żeby tam było jak najmniej powietrza. Jeszcze trochę, widzicie, robiąc w ten sposób, ten farsz po prostu zjeżdża na dół i o. No i teraz znowu musimy to zawiązać, więc biorę sobie taki odcinek jakiś sznurka. Zawiązuję to. Stawiam tu tak trochę więcej, wiecie, tego ogonka. Porządnie z jednej strony. Zrobię zbliżenie. Porządnie z drugiej strony. I teraz robię kilka obrotów w kierunku kiełbasy tym sznurkiem. Oczywiście uciągam go cały czas. I znowu zawiązuję. Tak. Tak. Ojej. Tak przywiązana kiełbasa, no nie ma prawa stamtąd spaść. Ok, jeszcze raz teraz. No i jest, jest super.
Zobaczcie, tak jest zawiązana, tak jest zawiązana porządnie ta kiełbasa. Teraz ja zrobię tylko jedną, resztę zrobię poza kamerą. Mam tutaj moją kratkę z piekarnika, przywiązuję kiełbasę do tej kratki jak najwyżej się da. Oczywiście osłonkę sobie wymierzyłem już wcześniej. Na samym dole mam też blaszkę, tą taką normalną, pełną, że jakby czasami faktycznie kiełbasa spadła, żeby wpadła mi na tą blaszkę, a nie na rozgrzaną tam płytę, żeby się nic nie stało. I w ten sposób wieszam. Zobaczcie. W ten sposób wieszam. Tak ona będzie wisiała. Ona tak będzie wisiała dwie godziny, tak jak ostatnio. Ona, ta kiełbasa musi w środku się osadzić. To nie jest tak, że od razu włączymy i pieczemy. Dwie godziny sobie tak swobodnie wisi w piekarniku. Następnie ustawiamy piekarnik po dwóch godzinach. Ustawiamy piekarnik, jak wszystko jest w środku, ustawiamy piekarnik na sto trzydzieści stopni i pieczemy jeszcze od momentu nagrzania się piekarnika do stu trzydziestu stopni, bo to jest ważne. Pieczemy jeszcze dwie i pół godziny. Ja robię teraz poza kamerą jeszcze dwie osłonki, spokojnie mi z tego wyjdą i widzimy się już na degustacji. Więc pamiętajcie, dwie godziny kiełbasa się osadza, później dwie i pół godziny pieczemy w temperaturze stu trzydziestu stopni. Zapraszam na degustację. No, to będzie za chwilę u Was, a u mnie to trochę potrwa. No i zobaczcie, takie wyszły mi piękne kiełbasy. I już Wam pokazuję, jak wyglądają w środku. Powiem Wam, że jest jeszcze jedna, a w sumie już jej nie ma. Wyszło pięć, ale jedna została zjedzona. Także pięć takich kiełbas wychodzi z tych produktów, które Wam pokazałem, a które będziecie mieli pod filmem, dokładnie rozpisane. No i teraz zobaczcie, jak one wyglądają w środku. Zobaczcie, taka pyszna kiełbasa z, z dużymi kawałkami mięsa. Tak to wygląda. Teraz ukroję kilka plastrów. Zobaczcie, cienkie plasterki kroi się naprawdę pewnie, nie ma z tym problemu, nic się nie rozlatuje. Gdzieniegdzie w środku widać małe pęcherzyki, galaretki. No to jest naprawdę cudowna sprawa. Diola, spróbujesz?
Pewnie. Polecam, pyszniutka.
Jeszcze ja sobie teraz zjem kawałek, bo naprawdę petarda.
Mm.
Hmm. Pychotka. Proste, dobrze do-, dobrane składniki. Będzie Wam na pewno smakowała. Ja Wam serdecznie polecam. Jola też poleca.
Polecam. Dobra kiełbaska? A dobra kiełbaska?
Ja Was pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.